Cześć! Dzisiejszy odcinek z cyklu mini porad prawnych dla przedsiębiorców zostanie poświęcony kwestii wynagrodzenia w kryptoaktywach. Może to mieć znaczenie dla spółek technologicznych. Współpraca stron może opierać się o różne podstawy prawne, od umów cywilnoprawnych po umowę o pracę. W przypadku umów cywilnoprawnych nie ma żadnych problemów z tym, aby całość wynagrodzenia została wyrażona w kryptowalucie i wypłacona w kryptowalucie. Wypłata wynagrodzenia w kryptoaktywach niesie za sobą pewne ryzyka biznesowe związane z wahaniami kursów. W związku z tym strony powinny zabezpieczać swoje interesy poprzez dodawanie odpowiednich klauzul. W przypadku wypłaty w kryptoaktywach strony pozbawiają się możliwości waloryzacji sądowej, biorąc pod uwagę przepisy kodeksu cywilnego, tylko i wyłącznie w przypadku spełnienia świadczeń pieniężnych sąd, biorąc pod uwagę istotną zmianę siły nabywczej pieniądza, może zmienić wysokość świadczenia. Należy pamiętać jednak o tym, że w przypadku umowy zlecenia wypłata wynagrodzenia nie może być niższa od tej, którą narzuca ustawa o minimalnym wynagrodzeniu za pracę. W związku z tym kwota ta wyrażona nawet w kryptowalutach nie może być niższa od tej wskazanej w ustawie. W przypadku umowy o pracę kwestia wynagrodzenia w kryptoaktywach kształtuje się zupełnie inaczej. Kodeks pracy narzuca wypłatę wynagrodzenia w całości w postaci prawnego środka pieniężnego. W związku z tym, że kryptoaktywa nie posiadają takiego statusu, nie jest możliwe, aby całość wynagrodzenia została wyrażona w kryptowalutach. Tylko część składników wynagrodzenia mogłaby zostać wyrażona w kryptowalutach i wypłacona w takiej formie. To może dotyczyć na przykład premii uznaniowej. Takie przepisy zostały nałożone przez Konwencję Międzynarodowej Organizacji Pracy, która w pewien sposób chroni interesy pracowników w taki sposób, żeby właśnie pracodawca nie mógł wypłacać wynagrodzenia w innej formie niż prawny środek płatniczy, na przykład w formie deputatów. Kodeks pracy tylko wyjątkowo pozwala na to, aby część wynagrodzenia została wypłacona w inny sposób. Jednakże należy też zwrócić uwagę na to, że nie wskazuje, jaka część wynagrodzenia mogłaby zostać wypłacona w kryptowalutach.